Tak jak już mówiłem, serwer będzie pod TrueNASa. Mamy 4 zatoki na dyski, ale to nie koniec. Właśnie mam tutaj takie coś, dysk Goodram CL100. Wiem, że to jeden z gorszych dysków SSD, no nie oszukujmy się. Jest to jeden z gorszych dysków, natomiast kosztował mnie 40 zł i ma być tylko pod system, także nie ma co tutaj czego wymagać, nie ma tutaj co za dużo wymagać. Dodatkowo mamy porty tylko SATA 2, więc też no, nie poszalejemy za bardzo. Także będę dzisiaj instalował ten dysk w serwerze, co zaraz Wam pokażę. No i będziemy instalować, myślę, że na początek zainstaluję Windowsa, a tylko po to, żeby sprawdzić jego wydajność i w ogóle jak on się zachowuje. Później zainstalujemy sobie Linuxa. Także zaraz go tutaj umieszczę w którejś z tych zatok. Niestety będzie on musiał być luzem umieszczony, no ale takie są warunki, a nie inne <laughs> na razie. No, to się za to biorę. No i jak widać od tej strony dysk już siedzi, problemu większego nie było, siedzi całkiem sztywno, co jest nawet zaskakujące, bym powiedział. Więc możemy się brać za instalację systemu docelowego.
Także moi drodzy widzowie, jesteśmy właśnie na pulpicie naszego serwera. Połączyłem się do niego zdalnie, zainstalowałem Windowsa 10, żeby Wam pokazać, jak to wszystko działa pod Windowsem. Pokażę Wam teraz konfigurację. Jak widzicie, procesor to Intel Celeron G1610T, 2,3 GHz, 2 rdzenie, 4, 2 wątki i 8 GB pamięci RAM. To w podstawowej wersji, natomiast jeżeli chodzi o narzędzie DXDiag, które pozwala nam zdiagnozować dokładnie nasze podzespoły, będziemy mieli troszeczkę więcej informacji. No i tutaj, jak widzicie, mamy płytę Supermicro X9 SCL, wersję BIOSu, dokładną ilość RAMu, plik stronicowania, procesor, jakie mamy tutaj monitory podłączone, jakie dźwięk, kartę dźwiękową i tak dalej, więc tutaj jest troszeczkę więcej informacji, także jak ktoś chce, to może sobie obczaić to narzędzie w każdym systemie. No i jeszcze w każdym oczywiście Windowsie. No i jeszcze HW Monitor, zobaczymy szybki podgląd na temperatury. Tutaj mamy naprawdę temperatury rewelacyjne. Co prawda wentylatory kręcą się dość szybko, bo z 30% swoich maksymalnych obrotów, a to jest prawie 5000 w przypadku niektórych wentylatorów obrotów na minutę. Ale zobaczcie, temperatura 30-32 stopnie to jest po prostu góra, także no jest fajnie, ale tego można się było spodziewać po procesorze, który ma 35 W TDP. Pierwszy test to Cinebench R20, no i na początku pewnie ktoś zapyta, dlaczego R20, a nie R23. Ten procesor i tak jest bardzo słaby, więc R23 to by się robił na tym procesorze chyba z 3 godziny, bo on osobno liczy multi-core i single core, natomiast tutaj mamy overall score, czyli tak zwane ze wszystkiego. No i G1610T osiągnął 144 punkty w tym teście, co plasuje go dużo, dużo, dużo niżej niż mobilny Broadwell z 2014-15 roku. No wiadomo, jest to G1610T to procesor z 2013 roku około, Więc i tak jest dwie generacje praktycznie do dołu, natomiast nawet może i trzy. Natomiast zobaczcie, bardzo zabawna sytuacja, no 144 punkty. Jeszcze nie miałem takiego procesora, który osiągnąłby tak mały wynik w Cinebenchu R20. Ale cóż, 35 W TDP, dwa jajka, 2,3 GHz, więc no cóż można tutaj oczekiwać od takiego sprzętu. Ważne, że nada się do moich zastosowań.
Następnie pomęczyłem troszeczkę procesor OCCT, test Linpack, który najbardziej wygrzewa procesor i przez 22 minuty ten procesor był katowany na maksa swoich możliwości. No i temperatury <laughs> maksymalne, jakie udało mi się zanotować, a raczej HW monitorowi, to 45 stopni Celsjusza. Oczywiście to dzięki temu, że te wentylatory, które w tej obudowie są, kręciły się z dosyć dużą prędkością i robiły bardzo duży przedmuch. Dodatkowo w pomieszczeniu było około 22 stopnie, więc też nie jakoś bardzo ciepło. No i to dało taki efekt. Przypomnę Wam, że te wentylatory kręciły się tak na 50% swojej mocy, może 40%, a jeszcze jest 100%. No i ogólnie jak odpalam na 100%, to temperatura praktycznie zrównuje się z temperaturą, która panuje w pomieszczeniu, naprawdę. No, może tam stopień 2 jest różnicy, jak to zawsze bywa, ale no wygląda to no ciekawie, ciekawie. Zobaczcie sobie, chcielibyście pewnie mieć w swoich komputerach takie procesory, znaczy takie temperatury na procesorach. No jest grubo, ogólnie jest grubo, no to są dwa rdzenie, dwa wątki, 35 W TDP, więc wiadomo, że nie będzie tutaj 80 stopni, ale i tak jestem zaskoczony, bo liczyłem, że ponad 50 to przebijemy. No a jak widzicie, chcąc nie chcąc udało się tej granicy nie przebić, więc jestem zadowolony, nawet jak będzie zamknięty w tej mojej szafie rakowej ten serwer, to nie zdusi się jakoś bardzo dzięki tym wentylatorom i temu niskiemu TDP.
Na koniec jeszcze pokusiłem się o test SSD-ka programem z Crystal Disk Mark. Pamiętajcie, że jest to złącze SATA 2 i osiągnęliśmy następujące wyniki. Jeżeli chodzi o odczyt, jest to 280 prawie 2 MB na sekundę i jest to prawie maksimum, które oferuje SATA 2, bo SATA 2 to 3 gigabity. Dodatkowo zapis to 256,6 MB na sekundę. Tutaj mogłoby być już troszeczkę lepiej, bo te 30-40 MB nam brakuje do maksymalnej wartości. Jeżeli chodzi o te pomniejsze liczby zapisu, no to mamy i odczytu, to mamy 270,4. Jeżeli chodzi o odczyt, natomiast o zapis 238. Natomiast dla małych plików, tych najmniejszych, mamy 30,5, jeżeli chodzi o odczyt i 46,70, jeżeli chodzi o zapis. Także jak na SATA 2 jest całkiem nieźle, nie ma co tutaj narzekać, wszystko uruchamia się płynnie, wszystko działa dobrze, także Jako SSD za 40 zł to uważam, że to był naprawdę niezły wybór.
I po wstępnych testach na Windowsie przyszła pora na zakończenie tej zabawy i zainstalowanie systemu docelowego, czyli TrueNASa Scale. Jak widzicie, to instalacja przez KVM, czyli przez konsolę wbudowaną w IPMI, w ten moduł zarządzający serwerem. Zainstalowałem sobie TrueNASa, uruchomiłem, wstępnie go skonfigurowałem, pobawiłem się i potem jeszcze wleciał Proxmox, później znowu TrueNAS, później jeszcze przez chwilę był Debian, tak po prostu do testów i skończyło się znowu na TrueNASie, także teraz już jest stricte właśnie ten system, korzystam z niego jako NAS, ale to wszystko zobaczycie w kolejnych odcinkach, bo z tego serwera będzie jeszcze co najmniej jeden albo może i nawet dwa odcinki, właściwie to chyba na pewno dwa będą. Także dzisiaj była taka lekka zajawka, sprawdzenie wydajności i tak dalej. Już nie chciałem tego łączyć w poprzednim filmie w całość, żeby po prostu nie trwało to zbyt długo, bo wiem, że widzowie nie lubią zbyt długich filmów. No to zrobiłem jeden krótszy i drugi również krótszy. <laughs> I mam nadzieję, że byliście zadowoleni z tego testu. Jedyne, czego żałuję, że nie sprawdziłem, a już teraz nie przeinstaluję na Windowsa z powrotem, bo już mam porobione rajdy i wszystko, to to jak w przeglądarce na przykład się ogląda filmy w Full HD, więc no tego nie stestowałem, aczkolwiek myślę, że jakoś tam by to grało. W każdym razie to jest serwer, nie komputer, więc też, krótko mówiąc, takich zastosowań się na nim nie przewiduje. To było na tyle. Jeżeli Wam się podobało, zostawcie oczywiście łapkę w górę, kliknijcie subskrybuj, wbijajcie na mojego Instagrama michu.tv oraz na grupę na Facebooku Mordeczki Micha. Wszystkie linki w opisie. Jeżeli ktoś by pytał, ten serwer można kupić cały czas na Allegro, jest jeszcze kilkadziesiąt sztuk, więc jakby ktoś chciał, no to niech wbija na Allegro i wpisze komputer, serwer Celeron G1610T i na pewno Wam wyskoczy. No i to tyle. Pozdrawiam Was serdecznie wszystkich. Hej!